Siemanko widzowie, w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie tutaj, jak szybko znaleźć te wszystkie jajka. Ogólnie na nowym koncie to zajmuje godzinę, jak macie przerzucone pety z głównego konta, a jak robicie to wszystko od nowa, to to wam zajmie trochę dłużej. A więc tak, pójdziemy jajkami po kolei. Dlatego pierwsze jajko to jest Pixel Egg, który po prostu tutaj będzie i będzie trzeba go odebrać. Następnym jajkiem jest, to jest to, co pamiętam, R N G Egg. I tutaj musimy sobie podejść, tutaj jest ta Aur-, Aura Machine. I musimy pójść za tą Aura Machine. I tutaj będzie stało to jajko. Jak coś, to trzeba kilka razy kliknąć, no bo <laughs> no R N G, nie? Czasami wejdzie, czasami nie. Następny to, jest, to są wszystkie trzy Easter, znaczy dwa Easter, potem będzie Chocolate Egg dalej. To tak, pójdziemy sobie na Easter World. Teraz tak, pierwsze jajko Easter Egg jest tutaj, tutaj do odebrania. To takie w kolorze, e, tego Powerful Studio. I tutaj będzie, tutaj albo tutaj, już nie pamiętam, Candy Egg, który jest no, łatwy do znalezienia, bardzo łatwy. Następny jest Carrot Egg. Tutaj musimy pójść sobie na farmę, na farm mapkę. I tutaj sobie idziemy, idziemy, idziemy. W ogóle sobie odbiorę tutaj wszystkie rzeczy. O, i tutaj jak jest traktor, to tutaj będzie to jajko. To tutaj nasze Carrot Egg. Cactus Egg jest taki, że po prostu bierzecie siekierkę i niszczycie tego kaktusa. No ja już nie dostanę przez to, że już zrobiłem tego headhunta na tym koncie, ale po prostu niszczycie tego kaktusa. Teraz następnym jajkiem, który mamy, to jest Golden Egg. I tutaj po prostu musicie dropnąć te elefanty, te tutaj, o, te, które są zarchiwizowane. I potem musicie je przerobić na golden, czyli tutaj albo sobie scrollujecie, albo piszecie tutaj elefant, no i musicie przerobić na golden. O, to jest w ogóle cześcik. <laughs> I teraz tak, chocolate egg, musimy pójść na spawna. I na spawnie hint do chocolate egga będzie stał po, tutaj. Tutaj będzie hint do chocolate egga. Potem idziemy na Easter event. I tutaj sobie idziemy i tutaj powinno być właśnie to jajko. Tutaj, gdzie ja teraz stoję, powinno być to jajko. A więc następnym jajkiem tutaj, jakie mamy, jest Rainbow Egg. Czyli tak, idziemy na Nuclear World. Tutaj sobie idziemy szybko. Tutaj będzie ten hint.
Teraz tutaj e, co mamy następne? Tutaj musimy odebrać w Rainbow Eggu, tutaj musimy pójść do City. Znaczy nie, przepraszam. Najpierw musimy pójść do deserta. Dopiero potem będziemy do City. I w desercie to jest tutaj trzeba wejść do tej piramidy i tutaj ten, ta osoba właśnie, ten deweloper nosi ten, tego Dominusa i tutaj to będzie. O, tutaj będzie stał ten. Potem, tak jak już mówiłem, idziemy do City. I tutaj ta pięćdziesiątka dwójka, no, trzeba tam kliknąć E. I potem, jak już to się zrobi, to idziemy na nukleara znowu. I tutaj jest dosyć łatwa rzecz, bo te kolory tej tęczy będą zmienione i będzie na każdy kolor trzeba było kliknąć raz, żeby były poprawne kolory tęczy. A więc już następne jako za nami, teraz Fire Egg. Fire Egg jest e, dosyć łatwe, bo na początku musimy pójść do Teddy Beara, który jest na spawnie. Tutaj jest taki misiek fajny, na niego musimy kliknąć. No i tak naprawdę to, to tyle. Potem idziemy e, tutaj na mapkę Kingdom. I tutaj tam, gdzie jest ten wodospad, dokładnie ten, tutaj będzie hint, tutaj dokładnie w tym miejscu. E, następną rzeczą to jest e, tak, idziemy tutaj na desert. Następny hint jest na desert. Idziemy tutaj. Może sobie pomyśleć, nie, tutaj nigdzie nie ma. Ja na początku próbowałem wejść tam, do tej dziury, ale się okazało, że nie. Ale tutaj można wejść, tutaj idziemy dwa i tutaj będzie. Nie to pierwsze, tylko jeszcze to drugie i tutaj to będzie. No, tutaj już nic nie ma. No i tutaj to będzie. No i następną rzeczą to jest tak, idziemy na spawna. I na spawnie musimy stać około dziesięć sekund, z tego co pamiętam, na ognisku. Po prostu stać i nic nie robić. Czy może tam jakieś nagrody dodawać i tak dalej, no ale trzeba stać. I teraz co nam zostało? Stimpack. Stimpack Egg jest w ustawieniach, w statystykach. Musimy sobie zjechać tutaj na dół i tutaj mamy Falling Stars Collected. I tą, w tą gwiazdkę musimy kliknąć. Następny jest Mystery Egg. I tutaj musimy y, otworzyć tak. Tutaj musimy pójść.
I tutaj musimy otworzyć tak. Fire kostka. Fire kostka. Magic kostka. Potem musimy otworzyć Fire, Magic, Fire. I potem jeszcze raz Fire. Potem z tego co pamiętam Magic. Ale ogólnie to... No i ten następny raz Magic. Magic. I ogólnie tak. W tym tutaj, co jest tam siedem, siedem, zero i tak dalej, i tak dalej. W tym tutaj. To tak, siódemka jest jako Fire Dice, a zero jest jako Magic Dice. A więc to jest łatwe. Następny musimy się udać tutaj. A, nie wiem, czy pokazywałam, ale pierwszy hint jest do, do tego Mystery Egga jest w ogóle tutaj pod tym mieczem. Potem właśnie trzeba to zrobić i potem idziemy do Cave Worlda i tam jest taki charakterystyczny plakat. Nie wiem, czy pamiętacie, jak Cave World wchodził. To się tutaj był taki charakterystyczny plakat. I tutaj trzeba po prostu wejść i go odebrać. Jak się go odbierze, no to tak naprawdę już jest łatwo, bo najpierw trzeba, teraz trzeba potem w kodach, bo tam to jest na Nuclear Worldzie pod tym wpisane, trzeba wpisać E, podłoga G, podłoga G, podłoga, podłoga H, podłoga U, podłoga N, podłoga T. Egg Hunt, to trzeba wpisać. Jest disc, to jest exit, ale tam dostajecie potem tego. Następne jest e, takie coś. I ogólnie o to chodzi tak, że musimy, tym chodzi tak, o takie coś, że musimy pójść na spawna. Musimy, jak widzimy ten zamek tutaj. Ten zamek tutaj, gdzie jest wejście do tego zamku, musimy skoczyć o tutaj, dokładnie w tym miejscu. I tutaj odebrać trzy nagrody. Pierwsze, pierwsze trzy nagrody. No i tak naprawdę to tyle. To tyle. Tutaj macie, wiadomo, bardzo fajne nagrody. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał i pomógł, co już raczej <laughs> widzieliście tego typu odcinek u innych twórców. No ale ogólnie to życzę miłego dnia, trzymajcie się, cześć, pa.